Dzień dobry. Witam Państwa serdecznie z porannego jesiennego spaceru. E, Dzisiaj chciałabym Państwu opowiedzieć o bardzo fajnym obiektywie, a mianowicie o TTArtisan dwadzieścia trzy milimetry ze światłem jeden cztery. Już go Państwo mieliście okazję widzieć, jak mówiłam o M pięć Mark trzy, ale dziś będzie więcej. I jeszcze chciałam Państwu powiedzieć, że ten obiektyw mogę, e, używać dzięki uprzejmości, e, firmy interfoto kropka e u, która jest oficjalnym dystrybutorem, e, marki TTArtisan na Polskę. W związku z czym będziecie Państwo mieli link do, e, zarówno tego obiektywu po prostu z ich strony, jak i do ich strony, bo oni nie tylko handlują marką TTArtisan, ale mają też mnóstwo innych obiektywów i aparatów, które sprawdzają, na które dają gwarancję, więc tu Państwu polecam serdecznie pójść sobie na tą stronę. E, Interfoto kropka e u nie sponsoruje tego wideo. Ja ten obiektyw będę odsyłać, jak już skończę nagrywanie wszystkich materiałów, które chcę nim, o nim nagrać. Natomiast byli tak uprzejmi, że jak odezwałam się do nich z zapytaniem, czy byłaby taka możliwość, żebym, em, jakby pożyczyła sobie ten obiektyw na jakiś czas, żeby nagrać dla Państwa film, to firma TTArtisan się zgodziła i tak oto mogę korzystać z tego pięknego obiektywu. To już teraz, drodzy Państwo, o samym obiektywie. No, wa-, jego walory estetyczne, myślę, są nie do pobicia. Jest po prostu śliczny. On ma taki... Ja dostałam tą wersję ze srebrnym tutaj pierścieniem. I, y, ten sam obiektyw występuje z czarnym pierścieniem. Mnie się ten ze srebrnym, jak wy-, oglądałam go na filmach, to wydawał mi się taki, taki kiczowaty. Nic takiego. Natomiast on w rzeczywistości wygląda bardzo fajnie i nie jest takim, takim <laughs> dziadowskim, e, obiektywem, tylko naprawdę jest bardzo fajnie wykonany, bardzo ładnie ten pierścień wygląda. Na M pięć wygląda po prostu super. Ten obiektyw jest zbudowany cały z metalu. To nie jest jakieś tam jakiś dziadowski plastik czy coś, tylko jest bardzo porządnie zbudowany. Wszystko tu chodzi ideolo. Ten pierścień, y, ostrzenia chodzi bardzo gładko, bardzo fajnie i to jest naprawdę super. Śmieszną ma tą zatyczkę obiektywu, bo widzicie Państwo, to jest taki, takie nawsuwanie. Tutaj nic nie wkręcamy i jest to szybsze niż te wkręcane zdecydowanie. Jedyne, nad czym się zastanawiam, to jak szybko to przestanie e, trzymać, bo tutaj tylko jest taki jakby filc w środku i się to nakłada. <clears throat> Co jest fajne, to to, że filtr, e, rozmiar filtra jest dokładnie taki sam, jaki jest w dwudziestce piątce, więc mogłam z niego korzystać też z tą osłoną przeciwsłoneczną, co zrobiłam być może raz. Witamy, drodzy Państwo, w Parku Mickiewicza. Czy właściwie to jest tył Parku Mickiewicza, jak ta część się nazywa, to do końca nie wiem. <clears throat> Jak Państwo wiecie, ja uwielbiam te pierścienia przysłon. I ten pierścień przysłon też jest wspaniały i pięknie cyka. Tutaj uwaga, pokażę Państwu, jak pięknie cyka. Mam nadzieję, że to było słychać. No i <clears throat> największa zaleta tego obiektywu to, że mamy przysłonę jeden cztery. Jest to bardzo, bardzo jasny, y, obiektyw. O, proszę bardzo, karmnik z kukurydzą. Drodzy Państwo, zróbmy sobie zdjęcie karmnika z kukurydzą. Być może właśnie na jeden cztery. Tutaj sobie podgląd włączę. Proszę o. O nie, cicha migawka, nie chcemy cichej migawki. Cicha migawka, bo byłam na koncercie i nie chciałam przeszkadzać. Ok. Proszę bardzo, kukurydza piękna jest. Jeszcze możemy tutaj bliżej sobie do kukurydzy podejść i zobaczyć, jak so-, jak pięknie sobie rozmyjemy tło na naszej kukurydzy. Sam czubek sobie, o, czubeczek mamy ostry. Ciach. Jest przepiękny poranek, drodzy Państwo. Jest mgliście, jest zimno, ale jest, jest pięknie. E, co chciałam powiedzieć o tym obiektywie? Ja go miałam, noszę ze sobą non-stop, właściwie od trzech tygodni. E, I od tych trzech tygodni on nie schodzi z mojego aparatu. I już Państwu powiem, że ja kocham te obiektywy manualne. To nie będzie się tyczyć tylko tego obiektywu, ale tego też. Za to, że ja po prostu sobie tutaj ustawiam na nim nieskończoność. I tutaj tylko taka drobna uwaga. Oczywiście, że w tym obiektywie trzeba by było sobie tą nieskończoność, e, ustawić pod swój aparat, tak jak to pokazałam w filmie o TTArtisan dwadzieścia pięć. Niemniej jednak ja tutaj tego nie robiłam, no bo nie będę masakrować obiektywu, który nie jest mój, który muszę zwrócić. W związku z czym tu tylko uczulam, że póki co, jak dojdę do samego końca, to on nie ma nieskończoności. Muszę sobie w nią wycelować, tak trzeba się odrobinę cofnąć, żeby była ta nieskończoność.
E, no i wtedy ja sobie ustawiałam właśnie na nieskończoność, na F cztery albo F pięć sześć i właściwie tylko podnosiłam aparat do oka, chodząc po mieście i strzelałam zdjęcia. I to jest, drodzy Państwo, wspaniałe. Tak naprawdę w takim zastosowaniu jest to szybsze niż autofokus. Zobaczcie Państwo, jak to jest pięknie. Zróbmy temu zdjęcie, bo przecież, no bo przecież jest wspaniale. Hmm. Piękna mgła. Piękna mgła, piękne niebo, piękny poranek. Super. O, a tam jak pięknie światło się opiera, widzicie Państwo to? Zróbmy tam też. No i widzicie, już miałam ustawioną ostrość i wystarczy tylko, że cyknę. Super. A na czym ja to jeszcze robię, drodzy Państwo? Jest tak wcześnie rano, że nawet nie popatrzyłam. Dobra, jesteśmy na natural. Wszystko na zerze. Może być. Eee, jeśli chodzi o jakieś jego mankamenty, to to, co jest jego plusem, czyli to, że ma przysłonę jeden cztery, będzie też jego pewnym mankamentem, znaczy mankamentem, będzie czymś, co y, będzie powodować pewną trudność, bo złapanie ostrości przy przysłonie jeden cztery nie jest proste. Tu trzeba się troszkę nagimnastykować yy, i popróbować tą ostrość łapać najlepiej właśnie z użyciem wszelkich możliwych narzędzi, czyli tego podglądania ostrości, czy też zbliżania, bo no, nie jest łatwo utrzymać sobie tą ostrość na przysłonie jeden cztery. Z drugiej strony jest to jego ogromnym plusem, bo drodzy Państwo, w cenie no niskiej, bo on kosztuje, hmm, teraz nie pamiętam ile, troszkę ponad pięćset złotych, jak się nie mylę, to dostajemy obiektyw ze światłem jeden cztery. E, odpowiedniki autofokusa, załóżmy ta dwudziestka Olympusa, to w największej możliwej promocji, jaka jest, e, to teraz ją widziałam dzisiaj na Amazon Prime, nie, w jakiejś ultra mega promocji za nieco ponad dwa tysiące złotych. A tu mamy za jedną czwartą ceny światło jeden cztery. Maleńki obiektyw, ponieważ on jest naprawdę maleńki. E, no więc to jest warte na pewno rozważania. Jest bardzo fajny do portretów też, bo to próbowałam właśnie podczas tego koncertu sobie wczoraj. I bardzo się fajnie sprawdził podczas tego koncertu, jak robiłam tam znajomym portrety. Tylko wiadomo, trzeba tutaj ostrzyć manualnie i uważać.
E, jakie znalazłam jego mankamenty? No to nie jest najwybitniejszy obiektyw pod światło. Ja Państwu oczywiście później puszczę. Ludzie, jak tu dzisiaj jest ładnie, przepraszam drodzy Państwo, ale ja tu rozmawiam z Państwem, albo do Państwa właściwie, i patrzę, jakie tu piękne rzeczy się dzieją. Tu jest taka piękna rosa. To będzie piękne czarno-białe zdjęcie. Tu jest piękna rosa na trawie, ponieważ jest godzina siódma trzydzieści. Dlatego jest i tyle rosy, i tyle mgieł. Spróbujmy tą rosę sobie tutaj złapać. O, czad. Super. I kontynuując o tym, jakie są jego mankamenty. No to nie jest właśnie jakiś super mistrz pod słońce, bo i łapie flary, i gubi kontrast, czyli te zdjęcia się robią takie kolorystycznie mniej wyraźne. E, to też jest pięknie. Drodzy Państwo, przepraszam Was bardzo, ale to jest dzisiaj tak ładnie. Muszę tu częściej wychodzić. Ja rzecz jasna robię szybki wyskok przed pracą. Zanim zacznę pracę, to szybki wyskok tutaj, żeby Państwu pokazać, co ten obiektyw też potrafi, aczkolwiek tak naprawdę zdjęcia, które zobaczycie Państwo, to będą z tych trzech tygodni, kiedy ja sobie z tym obiektywem chadzałam, żeby go lepiej poznać po prostu. No więc minusem są te właśnie flary, które ma, i to jeden cztery to nie jest jakieś super mega ostre jeden cztery, natomiast dla mnie, drodzy Państwo, no ja jestem amatorką. Ja tego nie robię zawodowo, ja tego nie robię dla pieniędzy, e, więc dla mnie to jeden cztery, które tutaj jest, jest wystarczające. Wystarczająco ostre. Te zdjęcia są takie bardziej miękkie. E, część z nich zapewne jest miękka, dlatego że nie trafiłam z ostrością, ale w większości dla mnie to jest naprawdę wystarczające. E, to jak to, jak ten aparat to sobie tutaj, nie aparat, tylko obiektyw oddaje. U, mamy jakiegoś insekta, drodzy Państwo, który mam nadzieję, że nie skoczy na mnie i nie zginę tu. To oczywiście też nie jest obiektyw makro. Jego minimalna odległość ostrzenia nie jest jakaś zabójcza. Tutaj na tym owadzie, to Państwo zobaczcie, widzicie Państwo owada? Mam nadzieję, że tak, tutaj jest taki jakiś owad, którego chciałabym nie dotknąć. No to ta minimalna odległość ostrzenia jakaś świetna nie jest, ale jest jak najbardziej używalna. Ja jakieś tam robaczki, kwiatki nim robiłam.
W sensie tym obiektywem. I też to wychodziło całkiem ok. Fajne jest to, jak się ma włączony podgląd, podgląd ostrości i minimalne ostrzenie, po prostu się rusza całym aparatem, żeby sobie trafić w ostrość. Bardzo to przyjemne. Dobrze, drodzy Państwo, cóż ja mogę Państwu jeszcze o tym obiektywie powiedzieć? No oczywiście jest to w pełni manualny obiektyw. Tutaj nie ma autofokusa, ale jest dzięki temu bardzo mały i zgrabny. Ja go mogę jedynie serdecznie polecić. Jeżeli mm, macie już Państwo dwudziestkę piątkę f dwa, no to chyba bym go nie zmieniała. Ja zresztą zmieniać mojego f dwa nie będę. Ja sobie przy nim pozostanę, nie będę kupować tego. Natomiast jeśli rozważacie Państwo, czy f dwa, czy ten, no to ten ma bezsprzecznie plusy w postaci tej super jasnej przysłony. I to warto wziąć pod uwagę i warto to rozważyć, no bo jest zdecydowanie jaśniejszym obiektywem. To tyle, drodzy Państwo, jeśli chodzi dzisiaj o ten spacer i o przedstawienie Państwa temu obiektywowi, te, przedstawieniu Państwa, Państwu, przepraszam, jest naprawdę rano, tego obiektywu. Ja tu sobie jeszcze porobię trochę zdjęć, a Państwu puszczę galerię zdjęć, którą tym obiektywem, zdjęć, które tym obiektywem zrobiłam. I być może jeszcze coś dopowiem, jeżeli odkryję coś podczas edycji, to Państwu jeszcze dopowiem. A tymczasem do zobaczenia i do usłyszenia.